You may not know it, but Sulmona is famous for its confetti.
Może tego nie wiecie, ale Sulmona słynie z konfetti. Nie chodzi o papierowe kółeczka, którymi rzuca się na imprezach, tylko o migdały w cukrowej polewie.
Not the paper shards thrown at weddings, but sugar-coated almonds that are given out at celebrations.
Te śliczne słodycze są symbolem Sulmony. Ludzie przyjeżdżają tu z całego świata, żeby kupić wielobarwne przysmaki. Rodzina Pelino należy do grona najstarszych producentów tych łakoci.
Buongiorno!
Buongiorno.
This is beautiful. I thought they were real flowers walking along.
Przez chwilę myślałam, że to prawdziwe kwiaty.
I thought they're stunning.
No, this is confetti.
Nie, to konfetti. Co za niezwykłe miejsce.
Incredible. Wow, what a magical shop.
Zakonnice z pobliskiego klasztoru Świętej Klary zapoczątkowały tradycję słodkich bukietów, które były prezentem dla arystokratek w dniu ich ślubu.
Wow. These are like jewels.
Wyglądają jak klejnoty. Czy kolory mają jakieś znaczenie?
What are the different colours for?
Um, the gold for uh, fifty years marriage, the silver for twenty-five years marriage.
Złote są na pięćdziesiątą rocznicę ślubu, srebrne na dwudziestą piątą. Te są dla dzieci, dla absolwentów, a białe są na wesele.
This is for children. This is for degree university. The white for the marriage.
Ich słodycze pojawiły się też na pewnych głośnych ślubach.
You even produced these
Harry and Meghan.
Czy to prawda, że
for the royal, for
Harry and Meghan,
robiliście słodycze na
the royal wedding.
Carlo Diana, William and Kate.
królewskie śluby? Diana, Kate, Meghan.
And William and Kate as well, they ordered them from this
<laughs> Yeah,
Zamawiali u was słodycze?
shop.
the, the royal wedding.
Tak.
Incredible.
Niesamowite.
Confetti Pellino, grazie mille.
Konfetti Pelino.
You're welcome.
Thank you.
Ja też zasługuję na królewskie słodycze.
In Sulmona, understandably, confetti has a big influence, even on the sacrosanct world of Italian coffee.
Konfetti mają wpływ na wiele rzeczy w Sulmonie, nawet na rzecz świętą dla Włochów – kawę. Caffè Ovidio upamiętnia w nazwie wielkiego poetę. Specjalnością lokalu jest wyjątkowa kawa.
Buongiorno.
Buongiorno. Como, como?
Co pan tam robi?
È riservato.
It's a secret.
To sekret?
Certo, segreto.
Oczywiście. Dokładna receptura jest pilnie strzeżona, ale to wygląda jak gorące espresso z gęstą śmietanką i posypką skruszonych konfetti.
It's beautiful.
To jest piękne, bellissimo.
Bellissimo.
Lo assaggi.
Wow. What is this name?
Jak to się nazywa?
Caffè con affetto o con confetto?
Caffè con confetto.
Caffè con confetto. Spróbujmy.
Mmm. It's like a dessert.
Bardzo słodkie, jak deser.
It's so sweet. It's beautiful.
Deve berlo insieme, il
Wspaniałe.
Mmm.
caffè con la crema di confetto.
To świetne połączenie kawa i śmietanka z konfetti.
Mmm. Mmm. Deliciosa.
Przepyszne.
Grazie.
Forte, dolce, sweet and strong, and wow, I've got it in my eye.
Słodkie i mocne. Coś mi wpadło do oka.
<laughs> It's incredible because it's coffee, yes, it's got that lovely bitterness, but then it's almost like a creamy meringue and then nuts at the finish.
To niezwykłe, bo w sumie to kawa i na początku jest goryczka, która nagle robi się kremowa i czujesz bezę, a potem dochodzi nutka
It's really, really delicious.
Dolce e amaro.
orzechów.
Amaro, this is all you need for the day.
Przepyszny deser, słodycz i gorycz. No właśnie, nic więcej nie trzeba. Mogłabym to pić codziennie.
Salute.
Alla sua.
Na zdrowie!